No witam serdecznie w kolejnym odcinku Pixel Gun 3D. Niestety nie mam jeszcze wiadomości od was, jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, gdzie się pytałem, czy komuś z was udało się zrobić to zadanie, to makabrycznie trudne zadanie, a jako że nagrywam troszeczkę sobie odcinki na zapas, więc pojawiła się nowa oferta ze skrzyniami i naprawdę te skrzynie fajnie wyglądają. Nie mam pojęcia, co tutaj jest ciekawego. Jakieś widzę bronie są, które będzie można zdobyć. Wiadomo, raczej operujemy w tych broniach, które mam szansę zdobyć, a nie te, które... Chociaż wiecie co, zerknę sobie tylko. O kurde, ale fura. W ogóle zostawcie łapę w górę. Jeżeli to zrobicie, to dzisiaj będziecie mieli szczęście. Dokładnie tak to działa. Serio, nie kłamię. O, tego skina chciałbym. Nie wiem dlaczego, ale podoba mi się ten skin. Zobaczmy tutaj, co mamy. O kurde! Ale to fajnie wygląda. Ej, to wygląda naprawdę klimatycznie tutaj, że wszystko jest czarno-białe. No. A tutaj mamy już kolorki. Jakaś snajpera, masterpiece, muszkiet. No dobra, ale wiecie, musimy przejść do innych rzeczy. Po pierwsze, muszę sobie skraftować tą broń. Dzisiaj właśnie będzie test tej broni nowej. I podobno dowiedziałem się, że na Pixel Gunie w tym trybie Arms Race... O kurde, 100 golda na sam początek odcinka. To się dobrze już zapowiada. Podobno w tym trybie Arms Race są boty. Ogólnie w Pixel Gunie są boty. A ja tak nigdy na to nie zwróciłem uwagi i chcę dzisiaj po prostu sobie spróbować, wiecie, dam jedną szansę, chociaż przeglądałem sobie Discorda i no ludzie po prostu wszyscy płaczą, że to jest niemożliwe do zrobienia, że nawet nie to, że jest mała szansa, tylko że to jest niemożliwe do zrobienia ten challenge'ik. Tutaj mamy jakąś skrzynię, właśnie, zobaczymy, jakie są challenge. Muszę załatwić 10 przeciwników przez scope'a, 20 przez headshota i załatwić troszkę przeciwników. Okej, defeat, deathmatch, Zajmij pierwsze miejsce, spoko, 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 dobra. Także lecimy sobie od razu na Arms Race'ika. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Podobno mówię, tu są boty, ale mówię, kurde, jakie boty? Czy naprawdę jest taka mała liczba osób, które w to grają? Haker nie. Change for... O, widzicie. <laughs> Gościu, jaki ma nick. <laughs> Zmiana tego czwartego challenge'a, bo inaczej się nie da tego zrobić. Nie no, ja jestem po jego stronie, po prostu. Jestem naprawdę po jego stronie, bo to, co się dzieje po prostu w tym challenge'u, to jest głowa mała. Dobra, chodź tutaj. Okej. Wow, czemu ja gościowi tak dużo obrażeń zadałem na samym początku? Chyba że ktoś w niego trafił już. Dobra, strzelamy. 10 godzin później. Może mi się uda gościa załatwić z tej broni. O, przepraszam. Przepraszam. Właśnie, a jakby wszyscy zdjęli zbroję, to by się dało tą misję zrobić. O kurde, już sobie przypominam, jakie to było denerwujące. Czemu mi nie zaliczyło drugiego fraga? Okej, teraz mamy już to. Dobra, to co, lecimy na środek. <laughs> Lecimy na środek się pobawić jak zwykle. Oj, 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 proszę. Proszę nie strzelać, chciałem powiedzieć.
Siema. Dobra, no i gościowi zresetowałem też. Niby to jest, wiecie, gdyby się udało zgadać, żeby było zamknięte lobby i każdy powoli sobie zrobił to zadanie, to jasne, byłaby szansa, żeby to zrobić, ale tak to normalnie grając, no nie ma szans po prostu wykonać tego zadania. Bo to 7 fragów potrzeba. Przepraszam, że cały czas jakby o tym mówię i na to narzekam, ale jakby nic się nie zmieniło. Minęły u mnie 2 dni, ale nic się nie zmieniło. Nadal uważam, że to zadanie jest po prostu totalną głupotą i nie powinno w ogóle mieć coś takiego miejsca. Te zadania powinny być trudne do zrobienia, ale no niemożliwe do zrobienia. To jest taka mała różnica. Dobra, który jestem? Cyk. Ale piękny frag wszedł. Dobra, jeszcze jednego. Oj. Widzę, że nawet większość ludzi dała sobie spokój z tym zadaniem. Widzicie? Że tylko ja i jeden jeszcze typek tutaj jesteśmy. O kurde, najgorsza broń. Najgorsza broń teraz. Dobra. Trzeba liczyć na to, dokładnie, że w ten sposób uda się to zrobić. Okej. Ty, a może ja headshotów za bardzo nie strzelam. I dlatego tak średnio to idzie. Znaczy szło z tej broni. Widzieliście, teraz zdobyłem od razu. I przeskoczyłem tą broń. O, przepraszam, przepraszam. O, ale dostał z bliska i przeżył, bo to jest jakiś taki shotgun, który jednocześnie, nie wiem, coś daje gościowi na głowę. O, z tyłu też miał jakiś łuk. A w ogóle wiecie co? Jest taki błąd, który pozwala wczytać bronie, takich, których normalnie używamy, właśnie do tego trybu, że zamiast tych gun game'owych broni po prostu masz swój setup ze swoimi brońmi i przez chwilę myślałem, mówię, kurde, pokażę ten błąd i może spróbujemy jakoś wykonać tego questa, ale mówię, nie no kurde, to już jest oszukiwanie, to już jest too far, too far troszeczkę, mimo wszystko. A właśnie, mamy scope'a i zapomniałem, że muszę też zrobić parę fragów przez scope'a. A, no to teraz się nie udało, ale teraz spróbujemy. Nie no, każdy widzę, że sobie dał po prostu z tym spokój z tym zadaniem i po prostu sobie robią to, po prostu sobie grają. Także widzę, że ludzie już mają totalnie wysrane. Chyba że akurat mam takie osoby, które nie grają w to. Znaczy nie robią tych zadań, ale headshotcik. Ale ładne headshotciki weszły. Cyk. Cyk. No, dzisiaj o dziwo idzie mi dość dobrze. Trzecie miejsce, może to nie jest pierwsze miejsce, ale i tak jest git. Kolejny. Oj, nie, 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 nie. A, zostałem pokonany. Ale nie widzę botów. Albo boty mają jakieś takie dziwne niki. Właśnie, ale to by tłumaczyło, dlaczego ja cały czas walczę na przykład, spotykam ludzi, którzy mają nick Daredevil, Soldier, rozumiecie, takie zwykłe, zwykłe, proste niki. Bo do tej pory mi się zdarza takie osoby po prostu spotkać. O, frag? Kolejny frag? Albo to nie dla mnie był? O kurde. Muszę 20 gości headshotcikiem.
Nie wiem, czy mi to zaliczy. Aj, z tyłu. O, 16 przeciwników załatwionych. Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, załatwiony. Oj, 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 z tyłu. Aj. Nie, z tej broni mogę sobie na dystans to robić. To jest o tyle fajne. A, tylko że muszę w gościa wycelować, tak? Czy jak to działa? Jak działa ta broń? Byłem pewien, że nie muszę nic takiego robić, a okazuje się, że nie zawsze mi celowało na typka, które trzecie miejsce, zawsze spoko. Troszeczkę kluczyków, może jakąś dzisiaj skrzynkę otworzymy. No, ale 12 fragów, z czego 7 musi być na jednym tym poziomie. Nie, to musi być naprawdę taki mecz, gdzie przeciwników po prostu nie ma. I wtedy no problemo, <laughs> poradzisz sobie. Dobra, craftuję tą nową broń, bo ja tu gadu gadu, a dzisiaj obiecałem, że będzie nowa broń. Gdzie to jest? I nowe skrzynki sobie pewnie otworzymy w kolejnym odcinku. Sobie nazbieram troszeczkę kluczy, jak będę próbował robić jakieś zadania i tak dalej. Craft, event i mamy Rivet Gun, mityczna broń. Sprawdzę tylko, <laughs> o, backup. Boli, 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 bo ja tego nie potrzebuję kompletnie. No ale niech będzie. Raz na jakiś czas można. Craft. Critical damage, burning, killed target explodes. O właśnie, to w sumie wygląda całkiem, całkiem przyjemnie. O, dobra, reload speed, critical, okej, dobra. Fajne są w sumie te fajne rzeczy. O, 800 gemów zdobyte, to idziemy od razu na... Właśnie, zobaczmy, czy mamy jakąś mapkę specjalną. Tutaj tak. A, muszę 10 przeciwników przez to, zgadza się. Deathmatch. A, ale to musi być broń podstawowa. Dobra, weźmy sobie Asgard, tutaj ludzi nie grałem, Ice Palace. Dawno na tej mapce nie grałem, więc można sobie bez problemu sprawdzić, co tam ciekawego ta broń ma do zaoferowania mityczna, czy będzie one-shotowała przeciwników. Raczej nie. O! A ma scope'a? Nie ma scope'a. I nie ma gadżetów? I? Pyk. Jest podpalony. Pyk. I czy eksploduje? Nie wiem, czy eksplodował. Pyk. Tak, jakoś taki szybki jestem z tą bronią. I pyk. Ale eksploduj. Eksplodujesz? A, okej, nie eksplodował niestety. Oj, robocik. Tam jest. Tam jest. Ty, fajnie się strzela z tej broni. A czy ona będzie dobrze działała z tricat spamem? A, kurde. Wiecie co? Chyba bym ją zostawił. Ona ma obszarowe obrażenia, jakieś krytyczne, wybuchające. No same plusy. Ma bardzo szybką strzelność. Dobra, sprawdźmy na przykład tutaj. Cyk. Nie, za długo trwa zmiana broni. Okej, to ją wyklucza. Wiecie, próbuję udawać mądrego, a tak naprawdę nie wiem, czy ta broń jest dobra do tricat spama i będę czekał na wasze komentarze, ale możemy poudawać, że znam się na tym, okej? O, o! W ogóle włączyłem sobie asystę przy celowaniu, bo z jakiejś broni to po prostu wyłączyłem.
A to się naprawdę przydaje, jeżeli mamy przeciwnika, który jest bardzo skoczny. W sumie szybko pocisk leci. Dobra, dawaj mi. Cyk, cyk. Ale giń. Ciekawe, czy jednym pociskiem dałbym radę gościa pokonać. Bo na papierze fajnie brzmi to, że o, przeciwnik może eksplodować, ale no na razie to się nie wydarzyło ani razu, że przeciwnik eksplodował mi tutaj. A, muszę przeciwników też headshotcikiem. Nie wiem, czy to był headshot, czy nie. Siema. Witam. 3 strzały potrzebowałem na ciebie. Na ciebie potrzebuję 2 strzały. Tu jest jeszcze jeden. W ogóle jakiego ja mam skina? Czy ja mam jakiegoś z Battle Passa skina? Czy ja mam... Nie wiem w sumie. Nie zwróciłem na to uwagi. Ja no, broń jest, powiem wam, przyjemna. Szybko strzela. Ale no czegoś mi w niej brakuje. Nie potrafię powiedzieć czego. Dobra, weźmy się, stańmy niewidzialnymi. Jak ktoś za mną jest? Nie ma nikogo. Dziwne przeładowanko. O! Pyk, pyk. O, tu jest. Witam, witam. Szkoda, że macie tą ochronę. I one-shotem mnie załatwił. Ja miałem low HP, czy co? Czy one-shot cały czas one-shotuje, mimo tego, że nie był ulepszony na maksa. No i przegraliśmy. A, 35 miejsce. Niedobrze, niedobrze. Czy w ogóle będę miał jakiś ten... Jakąś skrzyneczkę na koniec da radę otworzyć? Czy nie da rady otworzyć jednej skrzyneczki chociaż? Fajna broń. Naprawdę zostawię sobie ją. Tej nie będę używał, tej, bo jakoś tak nie pasowała mi. I bardzo wolno ona strzela. A ta, no, wydaje się po prostu lepsza, lepszym wyborem aktualnie na to, co tutaj mam. Widzę, że są jakieś inne bronie na 30 poziom, ale tak aktualnie prezentuje się mój setupik. Ta snajpera cały czas, totalny sztos i polecam każdemu. To, no właśnie, tutaj chyba zmienię to na tą niebieską latarnię. To muszę sobie ulepszyć, to też zostaje. Chociaż z drugiej strony Wiking też był fajny. Kurde. Nie, tą zostawię. Ma większą szybkostrzelność o wiele. Dobra, skrzyneczka na koniec. 10 kluczy, zobaczymy, czy coś mi dopisze. Czy mi szczęście dopisze, a nie czy coś mi dopisze. I 2 gemy na koniec. To takie średnie bym powiedział. No, ale dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Ja powoli sobie będę tutaj odbierał, wiadomo, te wszystkie quesciki, te wszystkie zadania. Jakiego... Tego mam skina. No tak, zapomniałem. I powoli będziemy sobie to wszystko zdobywali. Jeszcze bym sobie sprawdził, ile mogę leveli kupić za te punkty. 7 do 7. No to nie opłaca się. <laughs> Nie opłaca się o dwa poziomy skoczyć. Lepiej sobie po prostu porobić zadanka i przy końcu to skatować, żeby dostać jak najszybciej tą broń. Ojejku, ta broń. <laughs> Będę miał z nią unlimited ammo, ona ma. Aha, no ale pewnie obrażeń też ma dość mało. Dobra, i dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!